Witajcie najmilsi podczas tego sobotniego spotkania po kwalifikacjach Formuły jeden. Mam nadzieję, że tym razem nie zapęta, jakby co, dawajcie znać. Od czego zaczynamy? Fernando Alonso stoi przed szansą na zwycięstwo, nie uważacie? Moim zdaniem, choć Red Bull ma lepsze tempo i jest tutaj faworytem, Fernando naprawdę, no on dziesięć lat temu prawie wygrał swój ostatni wyścig i jest cień nadziei, że uda się to osiągnąć w tym wyścigu. W każdym razie się odgraża, jeśli chodzi o tempo wyścigowe. Max Verstappen najszybszy we wszystkich treningach. Tymczasem, e, kiedy przyszło co do czego w kwalifikacjach, awaria dość niepokojąca, dopiero piętnaste pole startowe, ale będzie robił show w tym wyścigu. Pytanie, jak szybko się przebije do czołówki i czy zawalczy o zwycięstwo? To jest takie chyba główne pytanie. No i Perez obronił honoru Red Bulla z wielką przewagą w jednym tylko przejeździe. To są dzisiejsze tematy. Przejdziemy sobie po kwalifikacjach tylko i wyłącznie w takim szybkim dość strzale. Mam nadzieję, bo z drugiej strony wiecie, dzisiaj mamy sobotę wieczór, więc ze szklaneczką soku od mamy, soku z winogron, naprawdę mówię serio, działkowy. Przy zobacie chyba mamy prawo, więc mam nadzieję, że nam się to trochę nie, nie rozjedzie. Będziemy omawiać, będziemy omawiać kwalifikacje. Jeszcze raz przypominam, że zostaje, zostają trzy dni do końca sprzedaży przewodnika po sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Formuła jeden, sto osiemdziesiąt stron, statystyki, najważniejsze informacje, godziny wyścigów, opisy torów, biografie kierowców, zmiany techniczne ostatnio dość, dość modny temat, bo, bo jest dużo, dużo wymienionych elementów. To wszystko na stronie cezary gutowski kropka p l. Tyle tytułem wstępu, a teraz jedziemy z kwalifikacjami. W nadziei, że nie ma zapętlonego znowu. Dziękuję bardzo, Jacku. <laughs> Tradycyjny donaton od ciebie. Bardzo mi miło. Wybaczcie jeszcze raz wczorajsze zamieszanie na początku, ja go też na, na początku nie wypatrzyłem, bo mam taki dużo tematów do ogarnięcia, a okno dialogowe mam w tym miejscu, więc po prostu dość późno się zorientowałem, że, ten, że, że coś jest nie tak, ale cóż. Tak to bywa z tym O B S-em, trzeba będzie chyba przerzucić na StreamYarda, mówiąc w skrócie. Natomiast wracając do kwalifikacji, no taki najciekawszy element ich to był moim zdaniem Lando Norris w ścianie. Oczywiście to jest tylko drugi wyścig, ale zwróćcie uwagę, że już po pierwszym jakby wiele osób mówiło, że o, a gdzie ten Piastri tutaj, prawda, Piastri się skończył, nie? Po, po jednym starcie w Bahrajnie. Nagle w drugim wyścigu e, Lando Norris popełnia dość głupi błąd, za który ma do siebie pretensje i wypada już z Q jeden, podczas gdy Piastri przechodzi do Q trzy. Generalnie było sporo przygód tej pierwszej sesji. Trochę zmienił się wiatr w kilku zakrętach. To tak naprawdę to, to, takie przygody zazwyczaj z tego wynikają. Bardzo dziwny obrót Fernando Alonso na wyjściu z szykany, z drugiego zakrętu, w takim bardzo niepozornym punkcie. Do tego jeszcze De Vries, taki bardzo brutalny obrót, wydawało się, że to jest awaria samochodu, bo takie rzeczy normalnie się nie dzieją. Okazało się jednak, że w Alfie Tauri i De Vries potrafi zrobić sam z siebie coś takiego. Jest to, był to naprawdę niezły numer, bardzo, bardzo zręczny, tylko chyba nie specjalnie. Dziękuję bardzo, Archetype, pozdrawiam cię serdecznie. I spin Sargeanta na koniec. To były te wydarzenia, odpadli w kolejności. Z szesnastego pola, znaczy, no tak, z szesnastego pola pojedzie Yuki Tsunoda. Czyli znowu Alfa Tauri, która ma ewidentnie problemy, już zresztą były wypowiedzi bardzo znamienite szefa zespołu. Pewnie widzieliście Franza Tosta, że on nie ufa już swoim inżynierom, że mówili, że będzie dobrze, a wyszło jak zwykle. Potem się troszeczkę niby z tego wycofywał, ale tak nie do końca, po prostu sytuacja robi się no, nieciekawa w, w ekipie Alfa Tauri póki co. Natomiast Yuki, szczerze, tak jak no, jechałem po nim dość mocno i, i szczególnie w tym przewodniku czytałem wam, jak, jak, jak tak opisałem go dość brutalnie, tak, że sam się zacząłem zastanawiać, jak to zobaczyłem, czy aby nie przesadziłem. Tak Yuki moim zdaniem na początku w, robi dobrą robotę, w sensie i w Bahrajnie zrobił dobrą robotę i teraz po tych kwalifikacjach uważam, że, że, że bardzo solidnie. Mówi tak, było tak blisko, zabrakło prędkości, aby wejść do Q dwa. Szkoda, bo wczoraj myślałem, że będziemy szybsi, a okrążenie nie było złe. siedemnasty Albon rozczarowany, uważał, że udało się zrobić więcej, miał problemy. Wydawało mi się, że pierwsze okrążenie było dobre, ale okazało się, że nie, a potem jeszcze w trakcie sesji tracił przyczepność, co generalnie raczej się rzadko dzieje, to oznacza, że coś tutaj się dzieje nie tak. Mówi tak, byliśmy szybcy przez cały weekend, ale nie wtedy, gdy miało to znaczenie. Mamy szybki bolid i strategia niewiele zmieni, bo opony mało się zużywają, więc trzeba będzie wyprzedzać na torze. Pytanie, o ile Lando Norris powiedział, że tutaj wyprzedzanie jest trudniejsze niż w Bahrajnie, pomimo tej bardzo, bardzo długiej prostej i strefy D R S. osiemnasty De Vries. Natomiast na jego obronę nie pojechał w trzecim treningu, dlatego że wymienili mu silnik. Zwróćcie uwagę, że już podczas drugiego weekendu ile samochodów, ilu kierowców ma wymienione elementy układu napędowego. Skrzynie biegów w obu Red Bullach i mimo tego awaria Maxa Verstappena. Silnik spalinowy w obu Ferrari, oczywiście ta jednostka kontrolna E C U, także w samochodzie Charlesa Leclerca, silnik w samochodzie Lando Norrisa, tak więc już w drugim wyścigu dużo się tutaj dzieje, to, to jest dość interesujące. Natomiast potem był ten obrót podczas hamowania do pierwszego zakrętu, wydawało się, że to jakieś problemy z hamulcami, po prostu jakieś nierówno dogrzane, czy coś takiego, może ten system fly-by-wire, bo hamulce tylne są jakby, pod, jakby fly-by-wire, czyli bezprzewodowo e, e, wyregulowane. Tymczasem on przyznał się, że sam to zrobił. E, powiedział, na pierwszej próbie przekroczyłem limity. Sądzę, że mieliśmy potencjał na Q dwa. Piątek nie był zły, ale nie udało nam się tego złożyć. Straciłem w ostatnim sektorze, bo bateria nie była do końca naładowana. Więc tutaj mówi, że po prostu prądu mu zabrakło. Na próbie dziewiętnasty Lando Norris, który lewym kołem trącił tę wewnętrzną ścianę, powiedział: durny błąd, którego nie powinienem był popełniać i zapłaciłem błyskawicznie. Zawiodłem dziś zespół, uszkodziłem układ kierowniczy. Natomiast generalnie nie wiem, czy wy też mieliście takie wrażenie, ale E, po katastrofalnym pierwszym weekendzie w Bahrajnie i generalnie też dość ciężkich testach, podczas drugiego weekendu McLaren faktycznie pokazuje, że to, co mówił Norris między innymi, że jak uspokajał, że nie jest aż tak źle, że no są, ma, są pewne problemy do rozwiązania, ale aż takiej tragedii nie ma, jak ten bolid będzie dojeżdżał do mety i zespół nie będzie popełniał błędów operacyjnych, to jednak McLaren ma taki potencjał, żeby się przebijać jakby bliżej środka i, i, i pierwszej części stawki, szczególnie jak prowadzą upgrade, oczywiście na największe upgrade'y, takie najważniejsze czekają na wyścig w Baku. Co ciekawe, Lando Norris także nowy silnik spalinowy. Pytany, czy to było na wszelki wypadek, powiedział, że nie. Cały, to cały, wziąłem cały nowy silnik, ponieważ poprzedni już jest skończony. Co oznacza, że na jakimś etapie Norris oczywiście weźmie jakąś, bo wątpię, żeby na dwóch silnikach spalinowych przejechał dwadzieścia dwa wyścigi. To oznacza, że będzie musiał przyjąć także jakąś karę za wymianę jednostki napędowej. I Logan Sargeant, okej, teraz będę mówił Sargeant, mówiłem Sargeant, teraz pan Sargeant. E, był taki moment, kiedy dostał e, informację, że przekroczył limity toru w zakręcie numer dwadzieścia siedem, co, co generalnie jakby no, przekroczenie limitów toru w zakręcie numer dwadzieścia siedem karze się samo. Na przykład w zeszłym roku, nie, dwa lata temu w kwalifikacjach Max Verstappen jechał jedno z najlepszych swoich okrążeń kwalifikacyjnych aż do ostatniego zakrętu w, w Arabii Saudyjskiej, kiedy przekroczył limity toru, co jakby skończyło się wypięciem koła między nimi, prawda? To są limity toru, więc nie, nie trzeba za bardzo anulować czasu. On sam mówi przez radio taki skonfundowany, że zara, zara, przecież się nie da. Potem jeszcze się obrócił podczas ostatniej próby między zakrętami dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Zaczął stawiać na wejściu, kontra dość niezręczna, więc jeszcze tam bolid mu poprawił. Dużo, dużo szczęścia, że nie przeładował w nic dym z opon, oczywiście bardzo wyglądało to spektakularnie, ale na szczęście nie było większego dzwona. No i cztery minuty do końca sesji oznaczało, że ostatecznie nie ustanowił czasu. I mówi tak. Przejechałem po linii przy, o, okażę, przy wjeździe do boksów. Chodzi o tą linię, która oddziela wjazd do boksów. Co było odnotowane w notatkach przed wyścigiem, więc to moja wina. Notatki przed, przed wyścigiem, event notes, czyli coś takiego, jest, jest to taki zestaw dyrektyw od dyrektora wyścigu, który mówi, no, skupia się na pewnych rzeczach, które wolno, które nie wolno, bo to nie jest tak, że na każdym torze zawsze zasady są takie same, to wszystko jest ustalane przed konkretnymi wyścigami. No i tutaj mówi, że faktycznie było napisane w dyrektywach, żeby tej linii nie, nie przekraczać. On to zrobił i to jego błąd, ale, ale, ale mówi tak. Powinniśmy lepiej tego pilnować już podczas treningów, abyśmy mieli punkt odniesienia. Zrobiłem to, robiłem to samo przez cały weekend, a mimo to skasowano mój czas w kwalifikacjach. Trochę frustrujące, ale bolid był super szybki, a ja czułem się bardzo dobrze. Rozczarowałem sam siebie, że nie złożyłem tego okrążenia dla mojego zespołu, mówi Sargeant. Czyli rozczarowanie, ale mówi, że Williams super szybki, czyli on miał czy pojechać, ale tutaj się nie złożyło, Albon nie do końca. O tym spinie spektakularnym mówi tak. Byłem szybszy niż na pierwszej próbie i nie musiałem naciskać aż tak mocno, szukając ostatniej setnej. Przy tej presji ostatniego kółka nie spisałem się. Nasz bolid jest szybki na prostych, zobaczymy, co się wydarzy. Może wyścig będzie szalony, mówi Sargeant. Oczywiście tutaj jest polowanie, jedno wielkie polowanie na punkty, bo stawka, środek stawki, o czym mówiliśmy tak naprawdę przed sezonem, jest tak bardzo blisko, że każdy, każdy start to jest szansa na e, punkty.
Przechodzimy do Q dwa. Sezon nabiera Rumieńców, dlatego że odpada Max Verstappen. Co ciekawe, już przed tymi kwalifikacjami założono mu nową skrzynię biegów na wszelki wypadek. Wcześniej Perez przyjął nową skrzynię biegów. Czyżby to była oznaka słabości? Co prawda to nie padła skrzynia, tylko z tego co potem przyznał sam Max, to była półoś. Natomiast jest to wszystko układ przeniesienia napędu. Jedna rzecz, zespół ma cztery skrzynie biegów na sezon, więc ona nie, nie wiadomo, czy pierwsza padła, natomiast miał problemy, już mówił w treningach Verstappen, że z, ze zbijaniem biegu, z downshiftem, więc jeżeli to jest coś poważniejszego, to wówczas też szykują się kary za wymianę ponadprogramowe skrzyni biegów. Poza tym jedna rzecz, co była bardzo charakterystyczna, to też coś, czego się spodziewaliśmy. Pod nieobecność Maxa, który pewnie byłby gdzieś ze trzy dychy z przodu do pół sekundy, trzynastu kierowców zmieściło się w osiemset osiemdziesięciu dwóch tysięcznych sekundy, co jest po prostu super, naprawdę. Ja wiem, że jest dużo tutaj obaw, że sezon będzie nudny i że Red Bull odjeżdża i tak dalej. Wiem, że liczyliśmy na więcej, na coś innego, natomiast ta walka, która toczy się niżej, czyli ten Alonso, który ma tam jakieś szanse ciągle, żeby walczyć o podium, być może nawet zwycięstwo, na razie w sprzyjających okolicznościach i tam dalej mieszający się no, Mercedesy, Ferrari, Ferrari bardziej w kwalifikacjach niż w wyścigu i wszystkie inne ekipy, które są wszystko, wszystkie bardzo, bardzo blisko siebie, to sprawia, że nawet jeżeli z przodu no, będziemy mieli bezpieczne żeglowanie któregoś z kierowców Red Bulla, co z Perezem nie wiem, czy to jest takie pewne, no to jednak jakby zaraz za nimi po prostu się dzieje i będzie się działo, tak więc moi mili, no szczerze, to nie jest takie, że walka toczy się w Formule jeden nie tylko mistrzostwo, dobre wyprzedzanie, dobre pojedynki, toczą się nie tylko pierwsze miejsce, więc nawet jeżeli ten Red Bull będzie sobie jechał gdzieś tam w swojej lidze, to moim zdaniem szykuje się mega dobry sezon, mega dobry sezon naprawdę, jeśli chodzi o to, co się dzieje zaraz za ich plecami, a to też jest bardzo ważne i to też jest Formuła jeden. Kto odpadł? Nico Hülkenberg w ostatniej chwili zepchnął go Gasly, ale zrobił Nico mega robotę i szczerze już drugie, drugie z rzędu kwalifikacje po takiej przerwie, gdzie naprawdę po pierwsze jest szybszy od Magnussena, po drugie no naprawdę robi robotę, zabrakło zaledwie czterech setnych sekundy, żeby przejść do Q trzy i tutaj trzeba zacząć powoli dawać szacunek panu Hülkenbergowi. Oczywiście to, że Hulk jest szybki, no to nie, nie ma, jakby nie pozostaje wątpliwości, cały czas wątpliwości pozostawia, czy będzie w stanie zamienić tę prędkość na podium wyścigu w przypadku, gdy pojawi się taka okazja, bo on w takim bolidzie musi liczyć na okazję, coś, co mu się nigdy wcześniej nie udało. Bo może w tym roku. Mówi tak, ciasno, było ciasno, różnice robią małe marginesy, zawsze dało się gdzieś znaleźć te cztery setne sekundy, ale dziesiąte pole startowe nie jest złe. Dziesiąte, dlatego, że miał jedenaste miejsce, ale e, Leclerc drugi dostał dziesięć pozycji wstecz, więc jest... W ogóle nie pokazałem wyników kwalifikacji, zaraz, zaraz, zaraz to zrobimy. Z pewnością można się z niego ścigać, z tego dziesiątego. Tempo wyścigowe będzie ok, zapewnia, bo po, jakby w Bahrajnie tempo wyścigowe bardzo spadło na tym torze, który był bardzo taki e, szorstki. Więc pytanie, czy tym razem opony dadzą e, radę. Dalej Guan Yu Zhou, jedna setna sekundy za Hülkenbergiem, mówi: zrobiliśmy postęp od początku weekendu, szkoda, że tak mało zabrakło do Q trzy, nie popełniłem błędów, ale zabrakło odrobinę prędkości w bolidzie, ale jestem zadowolony. Zanim Kevin Magnussen, który stracił siedem setnych do Hülkenberga, czyli też bardzo blisko, ale mówił, że miał problemy z hamulcami podczas redukcji biegów, więc tutaj jakiś tam problem. Valtteri Bottas trochę rozczarowany, ponad dwie dziesiąte sekundy wolniej od Zhou, co już, co już przy tak małych różnicach to jest naprawdę całkiem sporo. Mówi, nie jestem zbyt szczęśliwy, miałem nadzieję na Q trzy, ale cały weekend był trudny. W Bahrajnie też nie było Q trzy, a wyścig był solidny, więc nic nie jest stracone. Celem są punkty. No i oczywiście Max Verstappen, który w Q dwa miał jedno ładne ratowanko, no, anulował tą próbę, pierwszą próbę przejazdu w Q dwa, a potem zaraz zgłosił problem z silnikiem. Ostatecznie okazało się, że był to układ przeniesienia z napędów w garażu, wysiadł z bolidu, co oznaczało, że nie będzie dalej jechał i będzie ruszał z piętnastej pozycji. Jeszcze coś mu się tam z tyłu urwało temu Red Bullu i upadło na tor. Mówi tak, to się stało na wyjściu z dziesiątego zakręta, zakrętu. Padła półoś, bardzo irytujące. Dotąd mieliśmy bardzo udany weekend. W każdej sesji bolid sprawował się naprawdę dobrze. Teraz będzie trudniej przebić się naprzód, ale najważniejsze są punkty do zdobycia. Sezon jest bardzo długi. Oczywiście miałem nadzieję na start z wyższej pozycji, ale tego już nie zmienimy. Taki jest motorsport. Te rzeczy się zdarzają. Najważniejsze, abyśmy w pełni zrozumieli, skąd ten problem. Na tym torze wszystko jest możliwe. Widzieliśmy wiele szalonych wydarzeń, ale bądźmy realistami. Będzie ciężko, ale mamy dobre tempo, więc będziemy się takie ale, ale, bo będziemy się przejeżdżać naprzód. Mówi, że wygrać będzie ciężko, ale postara się zbliżyć tak bardzo, jak się da. Yy, moi mili, to będzie, jeżeli nie będzie miał jakiejś tam przygody na starcie wyścigu, co tutaj może mieć miejsce, bo tu jest wcale nie, nie tak szeroko i nie ma gdzie uciec w, w razie czego, znaczy na boki, bo, bo, bo w pierwszym zakręcie powiedzmy jest jak ściąć. Jeżeli nie będzie żadnej przygody, no to pewnie będzie to jakaś tam ozdoba wyścigu. Pytanie, jak szybko będzie się przedzierał, pytanie, jak wy obstawiacie w ogóle. W, w, po jakim czasie Max Verstappen będzie miał już w zasięgu podium i będzie w, na pozycji w pierwszej trójce. E, moim zdaniem no jest na to szansa, że, że to nie wiem, w, w dwadzieścia parę okrążeń. Myślę, że między dwudziestym a trzydziestym okrążeniem prawdopodobnie będzie albo już gdzieś tam na trzeciej pozycji, albo będzie bardzo blisko niej. Jeżeli nic się takiego nie wydarzy. Pytanie, co wy sądzicie? Poproszę o komentarze pod tym, pod tym materiałem, a my tymczasem przechodzimy do ostatniego etapu naszego programu, czyli Q trzy. Może się zmieścimy nawet w dwudziestu minutach, a może i nie. Wydawało się, że Fernando ma szansę na pole position aż do pierwszego przejazdu Pereza, kiedy okazało się, że no jednak Sergio stanął na wysokości zadania. Pamiętajcie, w zeszłym roku też ruszał z pole position. Wróciło tempo Leclerca, te Leclerc wyciąga jak zwykle sto dziesięć procent w kwalifikacjach, niezawodny, ale co z tego, jak i tak dostał karę, plus jeszcze no Ferrari, póki co ich największym problemem jest wyścig, chociaż mówią, że ma być lepiej. Perez, super pierwsza próba, i jeszcze nie wyciągnął wszystkiego, bo jeszcze mógł jechać bardziej agresywnie, ciąć bardziej po tarkach. Drugą próbę odpuścił, mówi tak, Q trzy było ciężkie, szczególnie, że nie miałem drugiej próby, a stan toru się poprawiał. Na szczęście pierwsza była udana, to było ważne. Tu bolidy Formuły jeden naprawdę ożywają. I za to, moi mili, teraz mm, Charles Leclerc drugi, powiew nadziei dla Ferrari po naprawdę ciężkim początku weekendu, choć tego można było się spodziewać, że w kwalifikacjach będzie znowu bardzo szybki. E, problemem jest tak bardzo prędkość na jednym okrążeniu, co raczej właśnie tempo wyścigowe. Mówi tak: jestem i nie jestem zadowolony. To bardzo ciężki weekend, jeśli chodzi o nasze tempo, ale jestem bardzo zadowolony z tego okrążenia. Było naprawdę na limicie, choć Red Bull jest na innej planecie. A my mamy problemy. Jutro będzie mi ciężko po cofnięciu na starcie dziesięciu pozycji. Tempo wyścigowe wyglądało całkiem nieźle. Trochę lepsze niż w Bahrajnie, ale nie będzie łatwo, bo wszyscy są bardzo blisko pod tym względem. Wszyscy oprócz Red Bulla prawdopodobnie i chyba Aston Martin też jest trochę bardziej z przodu. Trzeci Fernando Alonso, ale będzie ruszał z drugiego pola, dlatego że yy, yy, dostał karę. W ogóle pokażę wam wyniki. Dlatego, że dostał karę yy, dziesięć pozycji Charles Leclerc. I Leclerc, widzicie, przesunięty na dwunaste miejsce. W Q jeden Fernando walał pięknego spina na wyjściu z szykany. W Q trzy nie miał szans z Leclerciem i Perezem. Taka prawda. Natomiast no, miał szczęście, że Max P piętnaście pojedzie z piętnastej pozycji, a Leclerc ma na koncie karę, więc generalnie no, mówi tak. Jestem zadowolony z tempa w kwalifikacjach, bo w Bahrajnie trochę nam brakowało. Dziś bolid sprawował się bardzo dobrze na jednym okrążeniu. Jutro pokażę dla Charlesa, startujemy z drugiego pola i zobaczymy, co da się zrobić. Jesteśmy pewni swego. Wczoraj bolid był bardzo mocny. Wczoraj, czyli podczas symulacji w, w wyścigu. A właśnie tempo na długich dystansach i to, jak dba o opony, są jego największym atutem, więc znowu Fernando w nastroju bojowym. Myślę, że podium to jest minimum, czego powinno się oczekiwać po takich wynikach, tylko żeby jeszcze start pokleił. Niespodzianka kwalifikacji George Russell, myślę, że bez cienia wątpliwości zaskoczył sam siebie i swoją ekipę. George mówi tak. A, jeszcze zblokował Sainza po wyjeździe z boksu. Nie wiem, czy tam nie będzie z tego jakichś problemów, jak zaczynałem program, jeszcze nie było. Myślę, że powinien to darować. Mówi tak. Jestem naprawdę zadowolony z trzeciego pola startowego. Daleko przerosło to nasze oczekiwania. Zespół włożył w to wiele wysiłku przez noc. Red Bull ma wyjątkowy bolid i Max po prostu przetnie stawkę. Będzie to jak przecinak, to tam to miałem na myśli. Zrobię wszystko, aby utrzymać go z tyłu, ale mając sekundę przewagi mogą robić ze strategią, co mi się spodoba. Celem jest oczywiście podium. Zobaczymy, co zrobią Charles i Max, ale walczyć będziemy pewnie z obydwoma Astonami, jeśli chodzi o tempo, tak mówi George Russell. Piąty Carlos Sainz, ciągle przygody w Q dwa. Najpierw błąd, potem jakieś przerwa na okrążenie. W Q trzy nie nadział się na Russella, ale myślę, że niewiele mu to zmieniło. Po prostu Carlos to Carlos mówi tak. Miałem duże problemy, głównie w pierwszym sektorze, gdzie miałem dziwne uczucie w bolidzie z tymi oponami. Czyli znowu dziwne uczucia. Nie mogłem go złożyć, tego okrążenia, bo nie, nie boli to przecież. Przez co zabrakło mi pewności w Q dwa. Zużyłem dodatkowy komplet opon, którego zabrakło mi w Q trzy. Nie był to mój najlepszy dzień, ale punkty zdobywamy jutro. Uważam, że jak wszystko złożymy, będziemy walczyć o podium. Co o tym sądzicie? Carlos będzie walczył o podium. Pamiętajcie, że on jest niedoszłym mistrzem świata z dwa tysiące dwudziestego roku, gdyby miał bolid, co jeździł jak ten z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie? Pamiętacie, że to poruszał ten wzruszający temat, więc Wydaje mi się, że tak samo będzie walczył, chociaż nie wiem, no nie, nie, nie chcę ten, nie chcę skreślać oczywiście, to jest sport, wszystko jest możliwe, natomiast ciekawym, co sądzicie o tych szansach na podium. Szósty Stroll był taki onboard i szczerze mówiąc jechał tak nie, nie za ładnie, nie, nie jechał jakoś płynnie, takie szarpane, brutalne ruchy kierownicą, ale też ryzykownie blisko ścian i mu wydawało do samego końca. W Q trzy wydawało się, że nawet walczy o pole position, no bo pojechał pierwszy sektor purpurowy, drugi miał zielony, ale potem no zepsuł. Prawdopodobnie mi się wydaje, że jechał, że zabrakło mu opon na trzeci sektor po prostu, że je nadgrzał, przegrzał. Pytany jak nadgarstki, powiedział, że okej. No i powiedział, że jestem trochę sfrustrowany ostatnim okrążeniem, zaczęło się naprawdę dobrze, purpurowy pierwszy sektor, a potem straciłem kilka dziesiątych w dwudziestym drugim zakręcie. Potencjalnie dlatego stracił, że po prostu opony już faktycznie na tym etapie były zbyt, zbyt, zbyt obciążone, żeby przytrzymać. I już wiem, że nie zmieścimy się w dwudziestu minutach, więc mogę zwolnić nasze spotkanie i powiedzieć, że siódme miejsce dla Estebana Ocona z ekipy Alpine, francuski kierowca z Normandii, bardzo przystojny, e, odważny i ten pogromca Alonso z zeszłego roku, Esteban. Chyba stanu wolnego, chociaż pewności nie mam. Super kółko przejechał. Jechał w Q jeden, to wyglądał tak bardzo agresywnie, bardzo pewnie na żyletki i Alpine ewidentnie potwierdza te swoje ambicje, to, że jednak było w nich coś więcej niż pokazało to, to Bahrajn. Zobaczymy, jak się to zamieni na, na tempo wyścigowe. Będę trzymał za to kciuki. Absolutnie fajnie widzieć taką ekipę w czołówce. Ósmy Lewis Hamilton, cztery dychy wolniej od George'a Russella, więc ktoś tam spyta złośliwie, czy Lewis znowu testuje to, czego testować nie chce George. Jak to było w zeszłym roku tłumaczone. Mi się wydaje, że to jest ten jednak element motywacji i to działa, że po prostu na tym etapie e, no, żyć się odechciewa, mówiąc w skrócie. Czy może żyć to nie, ale jeździć, co, co nie dziwi, jak się chce zdobyć ósmy tytuł mistrza świata. Anulowali mu czas i szczerze podczas wywiadu w zasadzie prawie nic nie mówił. I to już na, najbardziej świadczy o tym Lewis, jak, jak, jak jest w dobrym humorze, nawet jak nie idzie tak dobrze, ale ma dobry humor, to jest bardzo wygadany, elokwentny i, i ten, i uśmiechnięty, pogodny, bije z niego taka dobra energia. Teraz jak patrzyłem na to, co się działo w tych wywiadach, to był po prostu wkurzony, zawiedziony. I powiedział, zrobiłem co w mojej mocy, wykonałem najlepszą możliwą robotę. To mniej więcej tyle miał do powiedzenia. Dziewiąty Oscar Piastri i o nim troszeczkę więcej wam powiem, dlatego że to dopiero drugie kwalifikacje i drugi weekend wyścigowy, który jeszcze się nie skończył, więc jeszcze dużo może się wydarzyć, ale on, kurczę, skubany, ma coś takiego w sobie. Była taka sytuacja, kiedy e, podszedł do, w, w strefie wywiadów podszedł na, na, na miejsce, żeby udzielić wywiadu reporterowi i tego miejsca ustąpił mu George i on powiedział coś takiego, there you have it, nie? No, no dobrze, dobrze, <laughs> coś takiego. Przy czym George w Formule jeden dwa tysiące dziewiętnastego roku, on dla niego pierwszy sezon, George jednak wyścig wygrał, Perez został na podium, Piastri nie zdobył jeszcze jednego punktu i ten koleś, on nie ma żadnych kompleksów przed nikim.
Co jest mega dobrą rekomendacją, bo na przykład dokładnie takim kierowcą był zawsze Max Verstappen, dokładnie takim kierowcą był zawsze Fernando Alonso. On tu jedzie drugi wyścig Formuły jeden, w zeszłym roku nie, nie jeździł, ma na koncie Mistrzostwo Formuły dwa i w żadnym stopniu nie czuje się, nie wiem, onieśmielony obecnością innych <laughs> kierowców, czy nie, nie widać, żeby jakoś miał tutaj czołobitne podejście. To jest mega dobra cecha pod warunkiem, że umie się jeździć. A mi się wydaje, że ten koleś umie jeździć. W każdym razie wszedł do Q trzy, będzie jechał z dziewiątego, z dziewiątego będzie jechał pola, dobrze widzę? Nie, z ósmego, bo przecież Leclerc dostał karę. Był dziewiąty w kwalifikacjach. No i no, a Norris przeładował ścianę, co, co tu dużo mówić. To jeszcze raz, to dopiero drugie kwalifikacje, ale myślę, że być może z, z, zaczynamy widzieć, co mogłem mieć na myśli, mówiąc, że Piastri może być niepokojący, że może być naprawdę wymiataczem. Może, bo to jeszcze nie, nie, nie potwierdzam. I tak, bolid jechał dobrze. Mieliśmy dobre, wy, wy, dobre wyważenie w trzecim treningu, co przeniosło się na kwalifikacje, co było fajne. Miałem więcej pewności w bolidzie i nabierałem prędkości w Dżuddzie. Czułem się dobrze, przejechałem okrążenie i oto jestem tu. Tada! Znaczy, tada to ja dodałem, on, on tak nie zrobił. Nie oczekiwaliśmy tego wyniku, a jeśli chodzi o tempo wyścigowe, czujemy, że będzie lepsze. Niestety prędkości na prostych nie są naszą mocną stroną. Spróbuję powalczyć na, o punkty. I bardzo fajnie, bardzo mądrze mówił o to, czy będzie blokował Maxa, kiedy go Max dogoni, jeśli go Max dogoni. I on mówi, że to nie ma sensu z taką, jaką Max ma przewagę. Każdy mądry kierowca wam to powie, że nie ma sensu tracić punktów i zdrowia i ryzykować nadmiernie, blokując kierowcę, z którym się nie walczy w ogóle. Szczerze, każdy dobry kierowca, naprawdę bardzo inteligentny, no, postąpi tak samo. Po prostu to po prostu nie ma sensu. Mówi tak, nie będziemy walczyć o zwycięstwo jutro, chcemy zgarnąć kilka punktów. I to mówi, że nie będzie blokował Maxa. Jeszcze raz, zero kompleksów, żelazny spokój i kompetencja. To jest Oscar Piastri na tym dopiero etapie. Zobaczymy, co się stanie, kiedy McLaren robi się szybszy, a on nabierze doświadczenia. Dziesiąty Pierre Gasly, który w ostatniej chwili wszedł do Q trzy z dziesiątego pola. I tutaj jeśli chodzi o Pierre'a, przyznam wam szczerze, że to jest jedyny kierowca, którego wypowiedzi nie zgarnąłem, ale myślę, że to sobie jakoś darujemy. Moi mili, jutro czeka nas oczywiście wyścig, start o osiemnastej. Czego możemy oczekiwać? Red Bull powinien być we własnej lidze, bo ich przewaga w wyścigu była jeszcze większa, natomiast Red Bull robi się taki trochę, no wiecie, niepewny, awaryjny. Dwie nowe skrzynie biegów w, w obu samochodach już po jednym weekendzie wyścigowym. Awaria układu przeniesienia napędu w samochodzie Maxa Verstappena to nam daje jakieś nadzieję na lepszy sezon. Natomiast no, zobaczymy, co zrobi Aston Martin. To jest kluczowe, szczególnie Fernando Alonso, dlatego że w trybie wyścigowym różnice mogą się o, o wiele bardziej jakby zmniejszyć się znacząco. No i też Sergio, chociaż jest mega dobrym kierowcą i zrobił robotę, no to jednak no, nie jest aż takim pewniakiem jak Max Verstappen, więc no, jakiś dobry start Fernando by się przydał, a w Alpine startował absolutnie atomowo i jak wyjdzie na prowadzenie na początku, no cholera, raczej nie ucieknie Perezowi, no i Red Bull jest szybszy. No ale zobaczymy, zobaczymy, co się, co się zadzieje, jak skończy pierwsze okrążenie Perez. W każdym razie jest to jakiś cień nadziei na zwycięstwo dla Alonso, pierwsze od prawie dziesięciu lat, to w, w maju minie dziesięć lat.
Bo ostatni wyścig grał w Hiszpanii zresztą u siebie, jeszcze w Ferrari. Natomiast trochę musi się zadziać tempo na podium, natomiast moim zdaniem jest z całą pewnością i, i tutaj raczej sądzę, że nawet jeżeli Red Bull dojdzie dubletem, to, to, to trzeci powinien być Fernando Alonso, no chyba że się sprawdzi przepowiednia George'a Russella, który też Russell bardzo chwalił zespół za to, co zrobili przez noc i mówi, że naprawdę szacunek z głów. Eee, znów oczywiście będziemy obserwować zużycie opon. Kluczowe, szczerze, kluczowe będzie to, co się będzie działo z Ferrari, szczególnie jeżeli w waszych sercach jest ten jakby ta chęć, żeby to Ferrari radziło sobie dobrze, dlatego że oni cały czas mówili, że Bahrain, inny tor, bo obciążający, Arabia Saudyjska to co innego, mniej obciążający dla opon i będzie lepiej. Tymczasem symulacje wyścigu też nie wypadły jakoś powalająco, więc to będzie taki ostatnia chyba wielka próba dla Ferrari. Znaczy, tak czy inaczej moim zdaniem tytuł już mogą sobie darować. Natomiast czy będą mogli walczyć regularnie o zwycięstwa w tym sezonie, to jeżeli to pokaże ten wyścig. Jeżeli oni znowu będą mieli większe zużycie opon także na tym torze, który bardzo słabo zużywa opony, no to będzie oznaczało, że są realnie w opałach i, i no, na... pamiętajcie, że te problemy zaczęły się z zeszłorocznym bolidem, więc to jest ewidentnie coś może być nie tak w koncepcji, jeżeli to się potwierdzi. Więc Ferrari i Mercedes także zużycie opon, ale także George wykorzysta tę wysoką pozycję startową, żeby jednak no, walczyć o to podium i pewnie dojechać gdzieś w okolicach czwartego miejsca. Pytanie oczywiście, gdzie skończy Leclerc? Powinien się jakoś przedzierać, przynajmniej na początku, potem zobaczymy, co będzie z oponami, natomiast nie jakoś bez szału i oczywiście jak będzie się przebijał Max Verstappen, to są to takie e, kluczowe, e, kluczowe pytania, jeśli chodzi, jeśli chodzi o ten wyścig. I co, moi mili, tyle, jeśli chodzi o, o nasze dzisiejsze spotkanie. Na koniec jeszcze raz wam przypominam i będę wam przypominał aż do wtorku, że ten oto przewodnik, dziękuję bardzo Archetype. Czy twoja mama padła, czy tylko u mnie? Strona, Boże Święty. Twoja mama, tak patrzę, już za dużo wiem tego. Nie, mama ma się dobrze, strona też... O kurde, mam nadzieję, że nie. Trzeba to będzie sprawdzić zaraz. W każdym razie to jest to, do czego chcę was zachęcić. Ostatnie trzy dni w sprzedaży. Cezary Gutowski kropka p l to jest strona, a jutro, moi mili, się widzimy po wyścigu. Przepraszam, że około no, półtorej godzinki po mecie mi zajmie zebranie wszystkiego i takie ułożenie, góra półtorej godziny, godzina półtorej godziny, ułożenie tego wszystkiego tak, żeby, żeby mógł z tego zrobić jakiś porządny program, porządne spotkanie, dłuższe spotkanie, podczas którego mm, pewnie na koniec będą jeszcze pytania od publiczności, mam nadzieję. Tak więc czekamy na wyścig. O, widzę, że strona nie działa. Dobra, no to już jakby ten sztab ratunkowy zaprzęgamy. W takim razie, a póki co dziękuję wam serdecznie, moi mili, za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia jutro po rosyjsku utram.
Thank you. Thank you.
Thank you.